Witajcie! Zaczynamy od pistoletu P sześćdziesiąt cztery Czak, czyli polskiej konstrukcji z lat sześćdziesiątych, której produkcja seryjna rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku i w tym samym czasie trafiła do wojska oraz milicji. P sześćdziesiąt cztery po wdrożeniu do armii zaczął stopniowo wypierać radziecki pistolet T T, natomiast szybko okazało się, że niewielki sześcionabojowy magazynek jest jedną z największych wad tej konstrukcji. Czak zasilany jest amunicją kalibru dziewięć na osiemnaście milimetrów Makarow, a jego skuteczny zasięg wynosi dwadzieścia pięć metrów. Ostatecznie wycofano go z użycia i zastąpiono nowszym P osiemdziesiąt trzy, jednakże wiele osób twierdzi, że nieokreślona ilość tych pistoletów wciąż znajduje się na wyposażeniu Wojska Polskiego. Kolejną bronią jest pistolet P osiemdziesiąt trzy Wanat, czyli następca Czaka, który powstał pod koniec lat siedemdziesiątych w Ośrodku Badawczo-Rozwojowym Zakładów Metalowych Łucznik w Radomiu. Wanat został pozbawiony głównych wad swojego poprzednika, między innymi zmniejszono opór spustu, zwiększono pojemność magazynka do ośmiu naboi, a dzięki większej masie pistolet posiada mniejszy odrzut. Produkcja seryjna była prowadzona od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego do roku dwutysięcznego, a konstrukcja wciąż znajduje się na wyposażeniu Wojska Polskiego, lecz częściowo jest zastępowana pistoletem W I S T dziewięćdziesiąt cztery. Jako ciekawostkę warto dodać, że Wanat był podstawą do stworzenia dziesięciu prototypowych egzemplarzy pistoletu ze zintegrowanym tłumikiem, oznaczonym jako P T osiemdziesiąt trzy, który miał trafić do jednostek specjalnych. Następny na liście jest pistolet W I S T dziewięćdziesiąt cztery, którego początki sięgają tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, kiedy to Ministerstwo Obrony Narodowej zaczęło szukać broni, która zastąpi P osiemdziesiąt trzy Wanat. Do wyboru były dwie konstrukcje, M A G dziewięćdziesiąt pięć oraz W I S T dziewięćdziesiąt cztery, który wygrał ze względu na to, że był lżejszy. Pistolet ten został zaprojektowany w Wojskowym Instytucie Technicznym Uzbrojenia w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, a pięć lat później firma Prexer rozpoczęła produkcję. Broń zasilana jest amunicją kalibru dziewięć na dziewiętnaście milimetrów Parabellum z szesnastonabojowego magazynka pudełkowego, jej skuteczny zasięg to pięćdziesiąt metrów, a oficjalne wprowadzenie do służby miało miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Okazało się wówczas, że w warunkach bojowych pistolet często się zacina, przez co żołnierze nie byli z niego zadowoleni, a to z kolei doprowadziło do zaprzestania kupowania go przez armię. Od dwa tysiące dziesiątego roku pistolety W I S T dziewięćdziesiąt cztery są modernizowane poprzez wyposażenie ich w nowy szkielet z podlufową szyną montażową, a w celu poprawienia niezawodności powiększono okno do wyrzucania łusek oraz zmieniono system ryglowania zamka.
Kolejną konstrukcją jest pistolet V I S sto zasilany amunicją dziewięć na dziewiętnaście milimetrów Parabellum, produkowany od dwa tysiące dziewiętnastego roku przez fabrykę broni Łucznik w Radomiu. Broń w założeniu ma zastąpić P osiemdziesiąt trzy oraz częściowo Wista dziewięćdziesiąt cztery, a jej nazwa nawiązuje do przedwojennego polskiego pistoletu W I S wzór trzydzieści pięć. Pod koniec dwa tysiące osiemnastego roku podpisano umowę na dwadzieścia tysięcy egzemplarzy dla Wojska Polskiego, które miały trafić do wojsk lądowych oraz Wojsk Obrony Terytorialnej, a ostatnie partie planowano dostarczyć do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Istnieje również cywilna wersja tego pistoletu oznaczona jako V I S sto M jeden, która w odróżnieniu od wojskowej posiada między innymi możliwość montowania celowników kolimatorowych. Następnym pistoletem jest Glock siedemnaście, czyli austriacka konstrukcja, której powstanie wiąże się z konkursem na broń krótką dla armii austriackiej, która miała zastąpić niemieckiego Walthera P trzydzieści osiem, belgijskiego Browninga High Power oraz amerykańskiego Colta M tysiąc dziewięćset jedenaście. Glock siedemnaście zasilany jest amunicją kalibru dziewięć na dziewiętnaście milimetrów Parabellum i został wprowadzony do uzbrojenia armii austriackiej w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. W Polsce wykorzystywany jest przez jednostki specjalne takie jak GROM, J W K, N I L oraz Żandarmerię Wojskową. Kolejna broń to Beretta dziewięćdziesiąt dwa, czyli włoski pistolet samopowtarzalny, który trafił do produkcji w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. Zasilany jest amunicją kalibru dziewięć na dziewiętnaście milimetrów Parabellum z dwurzędowego magazynka pudełkowego o pojemności piętnastu naboi, a jego skuteczny zasięg wynosi pięćdziesiąt metrów. Konstrukcja ta miała zastąpić Berettę dziewięćset pięćdziesiąt jeden i występuje w wielu wariantach, a w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku Stany Zjednoczone wybrały wersję S B F, która stała się nowym pistoletem amerykańskich sił zbrojnych, ponieważ spełniała wszystkie wymagania. Po tym wydarzeniu włoska broń zaczęła cieszyć się coraz większym zainteresowaniem wśród cywilów, co doprowadziło do powstania kolejnych jej odmian w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, natomiast w Polsce Beretta dziewięćdziesiąt dwa wykorzystywana jest przez jednostkę wojskową Formoza. Sig Sauer P dwieście dwadzieścia sześć, który został zaprojektowany przez szwajcarską firmę we współpracy z niemieckim producentem broni. Pistolet pojawił się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku za sprawą konkursu na nową broń krótką dla armii amerykańskiej i jest rozwiniętą wersją wcześniejszego Sig Sauera P dwieście dwadzieścia, różniącą się od niego między innymi powiększonym magazynkiem, a także dodatkową wewnętrzną blokadą iglicy, która stanowi zabezpieczenie przed przypadkowym wystrzałem.
P dwieście dwadzieścia sześć wykorzystywany jest przez wiele krajów na całym świecie, takich jak na przykład Francja, Kanada oraz Turcja, a w Polsce znajduje się na wyposażeniu jednostek specjalnych Grom i Formoza. Kolejny pistolet to F N pięćdziesiąt siedem, czyli belgijska konstrukcja kalibru pięć i siedem dziesiątych milimetra, której początki sięgają tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Broń ta występuje w wielu wariantach, z których najnowszy pochodzi z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i oznaczony jest jako pięćdziesiąt siedem Mark trzy M R D, który wyróżnia się chociażby gwintowaną lufą umożliwiającą zamontowanie tłumika i póki co jest dostępny wyłącznie dla sił zbrojnych oraz organów ścigania. Pistolet wyposażony jest w dwurzędowy magazynek o pojemności dwudziestu naboi, jego skuteczny zasięg wynosi pięćdziesiąt metrów, a w Polsce od dwa tysiące siódmego roku korzysta z niego jednostka wojskowa Grom. Następna konstrukcja pochodzi ze Związku Radzieckiego i jest to pistolet powtarzalny S P P jeden przeznaczony do strzelania pod wodą. Broń została opracowana na początku lat siedemdziesiątych na potrzeby morskich oddziałów dywersyjno-rozpoznawczych, a kilka lat później wraz z nową amunicją stała się podstawowym uzbrojeniem radzieckich płetwonurków. S P P jeden wyposażony jest w cztery lufy, z których każda zawiera jeden nabój, posiada charakterystyczny kabłąk spustowy ułatwiający strzelanie w rękawicach, a jego skuteczny zasięg wynosi siedemnaście metrów na głębokości pięciu metrów. Aż do upadku Związku Radzieckiego w dziewięćdziesiątym pierwszym pistolet oznaczony był jako ściśle tajny, natomiast po odtajnieniu stał się produktem eksportowym rosyjskiego przemysłu zbrojeniowego. W Polsce wykorzystywany jest przez operatorów jednostki wojskowej Formoza. Kolejna broń to pistolet samopowtarzalny H K M K dwadzieścia trzy opracowany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku przez niemiecką firmę Heckler i Koch na zlecenie amerykańskich jednostek specjalnych. M K dwadzieścia trzy w założeniu miał strzelać wzmocnionym nabojem kalibru jedenaście czterdzieści trzy na dwadzieścia trzy milimetry i być wyposażony we wskaźnik laserowy, tłumik oraz samonapinanie. Pistolet trafił na wyposażenie amerykańskiej armii w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, zasilany jest z dwurzędowego magazynka pudełkowego o pojemności dwunastu naboi, a w Polsce korzysta z niego jednostka wojskowa Grom. Ostatnim pistoletem jest samopowtarzalny H K U S P produkowany od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, który powstał na bazie wspomnianego wcześniej M K dwadzieścia trzy. Broń produkowana jest w wielu wariantach różniących się zastosowanym nabojem oraz rodzajem mechanizmu spustowego, dysponuje magazynkiem o pojemności piętnastu naboi i posiada zabezpieczenie przed przypadkowym wystrzałem w postaci bezpiecznika skrzydełkowego na chwycie, który blokuje spust i kurek.
W Polsce pistolet ten w wersji przystosowanej do zamontowania tłumika wykorzystywany jest przez jednostki specjalne takie jak Grom, J W K, N I L oraz Agat. Jeżeli materiał Ci się podobał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał.